Dzień dobry, Marcin Bystroński, Innvigo. W bieżącej prezentacji chciałbym omówić regulację pokroju w zbożach. No, zabiegi w tej chwili można by powiedzieć, że wpisane już jako standard, jeżeli chodzi o technologię ochrony zbóż, a na pewno na tych plantacjach, gdzie spodziewamy się uzyskiwać wysokie plony, gdzie walczymy o te plony i nie chcemy doprowadzić do tego, żeby plantacje nam w momencie wystąpienia niekorzystnych warunków pogodowych po prostu wylegały. Jeżeli chodzi o ofertę Innvigo, jeżeli chodzi o regulatory wzrostu, na dzień dzisiejszy są to trzy substancje aktywne, czyli trineksapak etylu w regulatorze Regullo pięćset E C, chlorek mepikwatu to Mepik trzysta S L oraz etefon, dwa preparaty, dwie nazwy handlowe, czyli Korekt pięćset dziesięć, pięćset dziesięć S L i Kobra pięćset dziesięć S L. Krótko na temat tego, jak działają regulatory wzrostu. Chciałbym tylko zwrócić uwagę, że tych substancji, które mogą być regulatorami wzrostu, w zasadzie jest więcej niż te, o które pokazałem, ponieważ, tak jak Państwo tutaj widzicie, na podstawie tego łańcucha syntezy giberylin, że kilka różnych grup substancji aktywnych mają wpływ na właśnie syntezę tych, tych, tych hormonów i między innymi chociażby są to też herbicydy z grupy inhibitorów enzymu A L S, sulfonomoczniki, najbardziej popularne oczywiście, jeżeli chodzi o, o, o herbicydy. One też mają wpływ na regulację pokroju, także wykonując zabiegi tymi, tymi substancjami też możemy się spodziewać wpływu na regulację pokroju. To są tak samo triazole, które może nie są jakoś powszechnie wykorzystywane jako regulatory w zbożach, ale na pewno są mocnymi regulatorami w przypadku chociażby rzepaku. Natomiast jak widzicie Państwo, regulatory wzrostu działają w różnych etapach syntezy hormonów, więc tak jak tutaj widzicie, chlorek mepikwatu czy, czy chlorek chlormekwatu, jest to inne miejsce działania niż na przykład trineksapak etylu, o którym będę też mówił. Natomiast ja bym tutaj chciał zwrócić uwagę na jeden aspekt bardzo ważny. Chlorek chlormekwatu czy chlorek mepikwatu brzmi podobnie, ale ja bym tutaj chciał ostrzec wszystkich, to nie są takie same substancje aktywne i one nie działają tak samo. Zupełnie inne, inaczej wyglądają cząsteczki tych dwóch, tych dwóch substancji aktywnych. Jak widzimy tutaj chlorek mepikwatu w porównaniu do chlorku chlormekwatu. Dwie różne cząsteczki, dwie różne substancje aktywne o zupełnie innym działaniu. Także nie porównujcie Państwo tych dwóch substancji aktywnych do siebie. Naprawdę działają one zupełnie inaczej. Jeżeli chodzi o <clears throat> działanie regulatorów wzrostu, one są oczywiście obarczone też wpływem pogody i warunków atmosferycznych, jeżeli chodzi o działanie. Tak jak tutaj widzimy na tym slajdzie, optymalne temperatury dla działania regulatorów w zasadzie zaczynają się od powyżej pięciu stopni. To też różnie wygląda dla różnych grup regulatorów wzrostu, no ale jak widzimy, czy to jest, czy triazole, czy trineksapak etylu wymagają tych temperatur powyżej ośmiu stopni, a na przykład chociażby herbicydy z grupy A L S to jest powyżej pięciu stopni. W przypadku trineksapaku etylu czy chociażby proheksadianu wapnia też wymagane jest wyższe nasłonecznienie. Także tutaj, jeżeli chodzi o warunki pogodowe, rzeczywiście ma to również wpływ, jeżeli chodzi o działanie regulatorów wzrostu. Chyba najwyższe wymagania termiczne, jeżeli chodzi o działanie, wymaga etefon. Także rzeczywiście też etefon jest stosowany w późniejszych fazach rozwojowych. Rzeczywiście te warunki pogodowe są już inne i te temperatury są troszeczkę wyższe. Wszystkie te regulatory wzrostu mają też inne cechy, mają też unikalne cechy, jeżeli chodzi o działanie. I tutaj w przypadku chlorku mepikwatu, czyli naszego regulatora Mepik, cóż, jest to preparat, który przede wszystkim ma bardzo wszechstronną rejestrację, bo jest zarejestrowany i w zbożach, i w rzepaku, <clears throat> ale jego wpływ na rośliny to jest przede wszystkim taki, że bardzo mocno rozwija system korzeniowy. Także tutaj dodatek chlorku mepikwatu do zabiegu na pewno wpłynie bardzo mocno na rozwój systemu korzeniowego. Jest to systemiczny produkt i jest dosyć długo działający, bo tu mówimy o działaniu wręcz dziesięcio-czternastodniowym, także w porównaniu do wielu innych regulatorów jest to bardzo długo. I też chlorek mepikwatu ma dosyć mocne działanie dokrzewiające. Oczywiście w przypadku dokrzewiania mówimy tutaj o zabiegach ukierunkowanych na dokrzewianie, czyli stosowanych w fazie krzewienia zbóż. Jeśli chodzi o trineksapak etylu, czyli Regullo, tutaj Regullo <clears throat> to nie tylko regulator wzrostu, jeżeli chodzi o ograniczanie wydłużania się międzywęźli, czyli komórek roślin, ale trineksapak etylu też bardzo mocno wpływa na pogrubienie tkanki źdźbła. Dlatego też tu mówimy o takim mocnym wzmacnianiu źdźbła, dlatego trineksapak etylu od wielu lat wpisał się już jako standard, jeżeli chodzi o stosowanie regulatorów wzrostu, ponieważ rzeczywiście jego działanie to jest takie bardzo mocne wzmacnianie. To nie tylko skracanie, ale też i wzmacnianie źdźbła. Trineksapak również bardzo mocno wpływa na, na rozwój systemu korzeniowego, bardzo pozytywnie wpływa na rozwój systemu korzeniowego, ale też Intensyfikuje proces fotosyntezy. To często na doświadczeniach na polach widać, że tam, gdzie jest zastosowany tryneksapak etylu, te rośliny widać są takie bujniejsze, bardziej zielone. Jest ewidentnie widać, że zastosowanie tryneksapaku etylu powoduje to, że ten proces fotosyntezy jest po prostu bardziej intensywny. Także mówimy, że to nie tylko regulator wzrostu, ale też również fizjologicznie wspomaga rośliny. Tutaj też na tym doświadczeniu, na tym slajdzie widzimy ten wpływ tryneksapaku etylu na stymulację masy korzeniowej. Widzimy kontrolę i roślinę rozłożoną właśnie na takim specjalnym skanerze. Tutaj roz-, rozłożony jest system korzeniowy. No widzimy wzrost masy tego systemu korzeniowego do kontroli jest gołym okiem widoczny. Tutaj oczywiście po przeliczeniu tego dokładnie widzimy, te wzrosty są bardzo, bardzo istotne, także tryneksapak etylu jak najbardziej też to jest stymulacja rozwoju korzeni. I trzeci z regulatorów wzrostu, inaczej działający, działający już zupełnie na inną grupę hormonów, to jest etefon. Dlatego też etefon stosowany jest troszkę później, w późniejszych fazach rozwojowych zbóż. I tutaj rzeczywiście ewidentnie to zastosowanie poprawia architekturę łanu. Jest to takie mocne działanie w momencie zastosowania w tym miejscu, gdzie został zastosowany. Ewidentnie widzimy bardzo precyzyjne skrócenie roślin, źdźbeł. Także tutaj, jeżeli chodzi o etefon, stosujemy go troszeczkę później. Oczywiście powiem Państwu, jak to zrobić, w jakich mieszaninach, w jakich kombinacjach optymalnie jest to zastosować. I przechodź, przejdźmy już tutaj do konkretnych technologii. Zacznę oczywiście od pszenicy ozimej. Podobnie to jest, wykonujemy w pszenżycie ozimym. I pierwszy zabieg, jeżeli chodzi o regulację pokroju, to jest zabieg wykonywany w fazie pierwszego kolanka do pierwszego kolanka, między fazą strzelania w źdźbło i pierwszego kolanka. Jest to taki najlepszy moment, jeżeli chodzi o wykonanie zabiegu w zbożach. I stosujemy kombinację najlepiej, optymalnie tryneksapaku etylu z chlorkiem mepikwatu, czyli Regullo od zero przecinek jeden litra do zero przecinek piętnaście litra na hektar w połączeniu z mepikiem z zero przecinek osiem do litra na hektar. Oczywiście dawki tutaj uzależniłbym od stanowiska, od tego, jakie ryzyko wylegania jest na danym stanowisku. Wiadomo, im lepsze stanowiska, tym dawki stosujemy wyższe. Jeżeli chodzi o drugie zabiegi, jeżeli jest taka potrzeba, wykonujemy te drugie zabiegi najpóźniej do fazy liścia flagowego i tutaj optymalnym rozwiązaniem jest mieszanina chlorku mepikwatu z etefonem, czyli z korektem lub też kobrą. To jest sytuacja, gdzie mamy normalny przebieg pogody, czyli w momencie, kiedy faza pierwszego kolanka, mówimy tu o pierwszym zabiegu, w fazie pierwszego kolanka rośliny mają normalny, intensywny wzrost, prawda, i rzeczywiście stosowanie regulatorów wzrostu jest uzasadnione. Co jeśli przychodzi pogoda, no niestety bardzo często w naszym kraju to się zdarza, właśnie w tych momentach, kiedy fazy zbóż są mniej więcej właśnie te trzydzieści trzydzieści jeden, czyli to pierwsze kolanko, robi się sucho i robi się bardzo chłodno, bardzo robi się zimno, czyli w takich warunkach no, zastanawiamy się bardzo często, czy jest sens w ogóle wykonywanie zabiegów regulatorami wzrostu, czy przypadkiem bardziej nie zaszkodzimy niż pomożemy tym roślinom. Rzeczywiście w takich sytuacjach, zwłaszcza też na jakichś gorszych stanowiskach, gdzie zagrożenie suszą jest większe, wtedy warto yy, zabieg przesunąć na troszeczkę późniejszy termin, bo zabiegi wykonać trzeba, ponieważ no, jeżeli nie zrobimy tych zabiegów w momencie, kiedy yy, przychodzi okres przedżniwny, bardzo często w naszym kraju występują silne wiatry, opady deszczu yy, i to wyleganie zbóż jest bardzo intensywne i tam zagrożenie wyleganiem zbóż jest bardzo intensywne. Niestety wtedy już jest za późno na wykonywanie zabiegów regulatorami, także tutaj musimy zrobić te zabiegi wcześniej, zabezpieczyć się musimy. Natomiast w przypadku właśnie przebiegu pogody takiej troszeczkę gorszej na tych pierwszych okresach ruszenia wegetacji zbóż, mówię tu mówię o suszy, niskich temperaturach, przesuwamy te zabiegi na późniejszy termin, wykonujemy je w fazie między drugim a trzecim kolankiem i w technologię włączamy już etefon. Czyli pierwszą technologię, którą bym zalecił, jest to mieszanina trineksapaku etylu, czyli Regullo w dawce zero przecinek piętnaście litra na hektar z etefonem, czyli z korektem lub kobrą w dawce pół litra na hektar. Oraz drugie rozwiązanie to jest kombinacja chlorku mepikwatu, czyli mepiku w dawce zero przecinek osiem do litra na hektar z etefonem, czyli z korektem kobrą pół litra na hektar. Obie technologie są bardzo dobre, obie, na obu technologiach uzyskiwaliśmy bardzo dobre wyniki, jeżeli chodzi o regulację pokroju, o ograniczenie wylegania i później ef-, efekty plonotwórcze. Także tutaj trudno wybrać, która lepsza. Obie naprawdę pokazywały bardzo dobre wyniki. To jeżeli chodzi o pszenicę ozimą. W przypadku jęczmienia, jak wiemy, regulacja pokroju jest również bardzo ważna. Jęczmień ozimy, pierwszy zabieg, stosujemy go mniej więcej w fazie pierwszego, drugiego kolanka i tutaj zalecam trineksapak etylu i rzeczywiście w takiej bardzo mocnej dawce jęczmień zawsze jest mocno zagrożony, jeżeli chodzi o wyleganie, więc tutaj naprawdę musimy zadziałać bardzo mocno I dawka tutaj Regullo, czyli tryneksapaku etylu zero przecinek trzy litra na hektar. I bardzo ważny moment, jeżeli chodzi o jęczmień, <clears throat> jest to regulacja do kłosia, ponieważ tutaj wyleganie, jeżeli chodzi o dokłosie w jęczmieniu, zwłaszcza ozimym, jest dużym bardzo problemem. Jęczmień dokłosie dźwiga duży, dorodny kłos na sobie, więc w momencie, kiedy ta regulacja nie będzie odpowiednio zrobiona, bardzo często właśnie ten moment jest newralgiczny i tutaj następuje wyleganie roślin i tutaj stosowanie etefonu w dawce zero przecinek siedem litra na hektar właśnie w fazie liścia flagowego. W zasadzie tutaj naj-, taki okres, do którego możemy stosować, jest to pojawienie się pierwszych ości, aczkolwiek już nie później. Jest to ostatni moment, gdzie możemy wykonać zabiegi drugie, jeżeli chodzi o regulację pokroju w jęczmieniu ozimym. Jeśli chodzi o jęczmień jary, podobnie pierwszy zabieg tryneksapak etylu, etylu, tu już dawka zero przecinek dwa, yy, troszeczkę niższa niż w przypadku jęczmienia ozimego i etefon w drugim zabiegu regulacja do kłosia, czyli zero przecinek siedem litra korek, korekt lub yy, kobra. Żyto ozime też bardzo ważne wyleganie, wiadomo, żyto to duże, wysokie rośliny, które bardzo często yy, niestety, ale kładą nam się na polach i tutaj wykonanie zabiegów w zasadzie dwóch, zwłaszcza jeżeli to są żyta hybrydowe, no w zasadzie trzeba traktować jako podstawa. I tutaj pierwszy zabieg jest to tryneksapak etylu Regullo zero przecinek piętnaście litra na hektar i drugi zabieg wykonujemy etefonem zero przecinek siedem litra na hektar. I na koniec, jeszcze niedawno można by było rzec jako ciekawostka, owies. Co robić z owsem? Owies zaczyna mieć coraz większe znaczenie w naszym kraju, areał owsa rośnie, chociażby kosztem areału jęczmienia jarego. No wiadomo, roślina dużo mniej wymagająca. U nas zboża jare generalnie no, udają się słabo. Właśnie wynika to z tego, że przebieg pogody w tych wczesnych okresach wiosennych jest niekorzystny, jeżeli chodzi o rośliny jare, zboża jare, więc tych upraw jarych jest coraz mniej, natomiast rośnie właśnie znaczenie owsa. I tutaj są pytania, co wykonać, jeżeli chodzi o ochronę owsa, jeżeli chodzi o wyleganie. I tutaj w przypadku owsa zalecam zastosowanie trineksapaku etylu w dawce zero przecinek dwa litra na hektar. Jest to faza pierwszego, drugiego kolanka. To tyle, jeżeli chodzi o zboża i regulację pokroju. Dziękuję za uwagę. Nie bagatelizujmy tego problemu. Chcemy uzyskiwać plony. Te technologie są coraz bardziej intensywne, więc włączenie regulacji pokroju w technologię w zasadzie powinno być już standardem. Dziękuję bardzo. Do widzenia.